Ostatni rok był dla Joanny Opozdy naprawdę ciężki. Aktorka źle znosiła ciążę, która przez komplikacje była zagrożona. Musiała spędzać w łóżku długie dni i noce, aby Vincent urodził się zdrowy. W tym czasie jej niewierny mąż zaczął zlecać się do młodszej sąsiadki. Antek Królikowski ostro dał w kość żonie. Rychły rozwód pary jest już nieunikniony, a w sądzie będzie trwała walka o alimenty. Do tego choroba Vincenta z pewnością odbija się również na zdrowiu i samopoczuciu samej Joanny Opozdy. Mimo to gwiazda stara się poświęcać dziecku każdą wolną chwilę i cieszyć się urokami macierzyństwa. Celebrytka urokami macierzyństwa chwali się na swoim Instagramie. Chociaż nie pokazuje twarzy swojego synka, często możemy zobaczyć, jak Joanna Opozda go wychowuje i jak rośnie. Pokazuje między innymi zabawy z pieskiem, czy gaworzenie. Nic dziwnego, że jej fani i fanki dopytują o jego stan zdrowia. Chłopiec bowiem od początku spędza dużo czasu w szpitalu. Ostatnio fanka zapytała aktorkę w komentarzu, jak Vincent obecnie się czuje. Joanna Opozda zdobyła się na szczerą odpowiedź. Przyznała, że czekają go wkrótce bolesne badania. Dziękujemy, jest lepiej, chociaż w niedługim czasie czekają nas kolejne poważne i niestety bolesne badania. Ufam, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki. Napisała O P O Z D A.